Ełcki Klub Karate Kyokushin trenuje zawodników od dwudziestu trzech lat. Robi to na tyle dobrze, że ci osiągają sukcesy na arenach ogólnopolskich i światowych. Ostatnie zawody poza granicami kraju, na których pojawili się ełczanie, odbyły się na początku listopada.
Byliśmy na Mistrzostwach Europy, gdzie startowało nas czterech kadetów, czwórka kadetów, dwie dziewczynki i dwóch chłopaków. No i z tych zawodów niestety mamy tylko dwa piąte miejsca. No przy dwudziestu dwóch krajach i ponad czterystu zawodnikach jest to jakiś mały prognostyk, że ci młodzi zawodnicy być może się w przyszłości odnajdą.
Ostatnie zawody, czyli trzydziesty Puchar Polski Seniorów i dziesiąty Puchar Polski Juniorów i Młodzików Karate Kyokushin w Ząbkowicach Śląskich, również okazały się dla Ełczan szczęśliwe. Wrócili z nich z trzema medalami.
Myślę, dosyć, dosyć dobry, dobry wynik i bardzo mocno zaznaczyliśmy się na tych mistrzostwach, gdzie do tej pory zdobywaliśmy pojedyncze medale.
Radości z osiągnięć zawodników nie kryje również trener, zwłaszcza że zawody były wysokiej rangi, a i konkurencja na odpowiednim poziomie.
Były to zawody drugie pod hierarchii ważności w Polsce. Po pierwsze są Mistrzostwami Polski, drugie były, są Pucharem Polski. Jest, była to impreza Polskiego Związku Karate. W zawodach startowało ponad sześćdziesiąt, sześćdziesiąt klubów z całej Polski, łącznie ponad dwieście sześćdziesiąt zawodników.
Dla Łukasza zmagania sportowe to jak chleb powszedni. Jego przygoda z karate trwa już osiemnaście lat. Z zawodów zazwyczaj wraca z medalem, z tych ostatnich również. Zajął drugie miejsce w kategorii seniorów plus dziewięćdziesiąt kilogramów.
Liczyłem na, nie ukrywam, na, na pierwsze miejsce. Pojechałem bardzo dobrze nastawiony, bardzo mocno zmotywowany do, do walki, ale no, tak już jest, że, że zawodów nie da się przewidzieć.
Łukasz walkę finałową miał z dobrym zawodnikiem z Wrocławia, z Wrocławskiego Klubu Karate. Stoczył z nim trzy dogrywki i dopiero trzecia dogrywka wykazała, że sędziowie zdecydowali o zwycięstwie nie Łukasza, a przeciwnika.
Puchar Polski w Ząbkowicach okazał się pomyślny również dla juniorów. Adam Gryziukowski, startujący w kategorii do sześćdziesięciu pięciu kilogramów, i Kinga Mierzejewska w kategorii plus pięćdziesiąt pięć wrócili z brązowymi medalami.
Dawno już nie stałam na podium i w końcu mi się udało wejść. No i myślę, że był to udany start. Miałam trudną przeciwniczkę, była w moim wzroście mniej więcej, cięższa trochę. I no w dogrywce niestety nie udało się, ale i tak się cieszę.
W zawodach wzięli udział również Hubert Surażyński i Patryk Karpiński, którzy tym razem wrócili bez medali.